Jesteśmy już posiadaczami sztandaru, bardzo się z tego powodu cieszymy. Jest to symbol zaufania lokalnego społeczeństwa do naszej pracy, do naszego codziennego trudu. Dzisiaj w Łukowie były wręczane awanse nie tylko dla strażaków Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Łukowie, ale także dla strażaków z całego naszego województwa. Były to medale, odznaki, wyróżnienia, a również awanse.
Wyjątkowe święto obchodzone w Łukowie raz na 30 lat, bo ostatnie takie święto rangi wojewódzkiej było 30 lat temu na stulecie ruchu strażackiego na ziemi łukowskiej. Dzisiaj mamy to szczęście, że obchodzimy 130-lecie, no i nadaliśmy temu świętu wyjątkową rangę, rangę wojewódzką. No a poza tym jeszcze Komenda Powiatowa otrzymała dzisiaj sztandar, sztandar ufundowany przez wszystkie samorządy z terenu naszego powiatu. Cieszymy się, że dopisała frekwencja, że uczestniczą i zawodowi strażacy, i ochotnicy. Po raz pierwszy od ładnych paru lat jest to wspólne święto, choć jak wiemy w powiecie łukowskim tak zawsze święto organizowaliśmy, ale na szczeblu wojewódzkim niestety nie.
Akt ufundowania sztandaru dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Łukowie. W uznaniu zasług pokoleń strażaków pełniących od 130 lat służbę w naszym regionie, doceniając trud włożony w zapewnienie bezpieczeństwa mieszkańców, Społeczny Komitet postanowił ufundować sztandar dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Łukowie, będącej kontynuatorką chlubnych tradycji pożarniczych na ziemi łukowskiej. Sztandarem tym pragniemy wyrazić uznanie i okazać naszą wdzięczność strażakom za ich wysiłek i ofiarność w ratowaniu życia ludzkiego, zdrowia oraz dobytku.
W polskiej tradycji sztandar to nie tylko znak formacji, ale to też znak tożsamości, znak wspólnoty tych, którzy pełnią służbę i chcą urzeczywistniać te same wartości.
Dzisiaj świętujemy Wojewódzkie Obchody Dnia Strażaka w województwie lubelskim. 130-lecie ruchu strażackiego na ziemi łukowskiej, wręczenie sztandaru dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Łukowie. Dzisiaj jest dzień, kiedy należy podziękować strażakom za swoją działalność. Strażakom i Państwowej Straży Pożarnej, i Ochotniczej Straży Pożarnej. Codziennie niosą pomoc tym osobom, którym jest ta pomoc potrzebna, niezbędna, ratują mienie i życie. Poświęcają swój wolny czas, poświęcają wszystkie inne czynności po to, żeby pomagać drugiemu człowiekowi. Za to wszystko, co robią strażacy, za dobro, heroizm, poświęcenie, bohaterstwo, dzisiaj właśnie strażakom dziękujemy z okazji Dnia Strażaka.
Ochotnicze Straże Pożarne są bardzo ważnym punktem naszej działalności, ponieważ wspólnie praktycznie działamy i w szczególności są te jednostki przydatne, jeżeli te odległości dojazdu do miejsca zdarzenia są duże, prawda, i zanim Państwowa Straż Pożarna dojedzie, to często już jest Straż Ochotnicza na miejscu. Także tutaj jest pomoc, wsparcie bardzo duże, w szczególności przy tych zdarzeniach atmosferycznych, gdzie mamy ostatnio taką bardzo niestabilną pogodę, prawda, i trzeba dużo sił używać w krótkim czasie. Jeżeli mamy wiatrołomy, powalone gałęzie drzew, zatarasowane drogi, wtedy ta pomoc jest nieodzowna i współdziałanie z ochotniczymi strażami pożarnymi. Znaczy, jeżeli chodzi o sprzęt, to faktycznie ten sprzęt jest sukcesywnie doposażany i uzupełniany, natomiast oczywiście występują gdzieś tam braki sprzętowe i one na bieżąco są uzupełniane. Prowadzimy też szkolenia nowych członków, także na bieżąco się szkolimy i doskonalimy.
Dziękuję bardzo. Imię, nazwisko, funkcja?
Dziękuję uprzejmie. Starszy brygadier Zenon Pisiewicz, lubelski komendant wojewódzki państwowy.
Kompania reprezentacyjna Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Lublinie. Dowódcą kompanii jest kapitan Mateusz Pietrasiak. Następnie kompania reprezentacyjna Ochotniczych Straży Pożarnych Województwa Lubelskiego. Dowódcą kompanii jest druh Marek Bereza.